Rzuć wszystko i jedź w Bieszczady. To hasło zna chyba każdy, a ja właśnie dziś postanowiłem wziąć je na serio. Drugiego maja, słoneczny poranek. Ruszam na jedną z klasycznych bieszczadzkich tras. Z parkingu w Wołosatym na Rozsypaniec, Halicz i Tarnicę. Przede mną około dwadzieścia jeden kilometrów wędrówki, pełnej wspaniałych widoków, oddechu historii i turystycznego gwaru. Na samym początku było spokojnie. Szlak prowadzi asfaltową i szutrową drogą przez las, a słońce przebija się przez świeże liście. Ale już od pierwszych kroków czuć, że nie tylko ja miałem ten pomysł, dziś ten region tętni życiem. Wygląda na to, że wszyscy myślą podobnie. Jechać w Bieszczady. Około czwartego kilometra zatrzymałem się w altance, żeby przetestować mój nowy palnik M S R i przygotować śniadanie z liofilizatów. Ciepły posiłek, słońce i cisza, idealny start dnia w górach.
I melted the ice of the polar caps, found the raiders of the lost ark. Solved the case for the genius from Baker Street, helped to clean the Central Park. I created the plan for the Chinese Wall, went to desert, made it rain. Swam through a shark tank bloodily, found Atlantis, by the way. But today, I've got a cake to bake, I've got no clue at all. I've got a cake to bake and haven't done that before. Don't be proud, mate, please don't bother. Go.
Fiu, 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 fiu. Ekstra.
How to bake, bake that cake. Tap, tap, Z, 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 Kugel, Kugel, Z, Z.
Po śniadaniu czas spakować sprzęt i ruszać dalej. Po drodze mijam łany czosnku niedźwiedziego. Podchodząc z Przełęczy Bukowskiej na Rozsypaniec, warto obejrzeć się za siebie, ponieważ panoramy są naprawdę rozległe. Widać nawet najwyższy szczyt Bieszczadów Pikuj, tysiąc czterysta pięć metrów nad poziomem morza, leżący na Ukrainie. Warto też patrzeć pod nogi, aby nie zdeptać małych mieszkańców Bieszczadzkiego Parku Narodowego.
Pierwszy cel – Rozsypaniec. Stąd rozpościera się przepiękny widok na bieszczadzkie połoniny i okoliczne szczyty. Szczyt ma tysiąc dwieście osiemdziesiąt metrów nad poziomem morza, a jego nazwa Rozsypaniec pochodzi od licznych skał porozrzucanych po jego stokach. Zdobywam Halicz. Nazwa Halicz może pochodzić od starosłowiańskiego słowa oznaczającego goły, odkryty, co pasuje, bo szczyt jest bezleśny i odsłonięty. Dawniej przebiegały tu granice państw Austro-Węgier i Rosji, potem Polski i Związku Radzieckiego. Przez długi czas tereny były niemal wyludnione, co sprawiło, że przyroda zachowała się w stanie bliskim naturalnemu. Halicz to też doskonałe miejsce na odpoczynek i kolejne ujęcia panoramiczne, szczególnie w kierunku Tarnicy.
Ja ruszam dalej, trawersując zbocza Kopy Bukowskiej w kierunku Przełęczy Goprowskiej. Już z daleka widać, że dzisiaj na Tarnicy będzie tłoczno. Tarnica, najwyższy szczyt Bieszczadów w polskiej części, zaliczany do Korony Gór Polski oraz do Korony Bieszczadów. Tu już widać, że duża część kraju podeszła do majówki wedle słów rzuć wszystko, jedź w Bieszczady. Tłumy. Wszyscy w kolejce, by zrobić sobie zdjęcie na szczycie. To miejsce niezmiennie przyciąga turystów, ale trzeba przyznać, że widok wynagradza wszystko. Panorama z Tarnicy obejmuje Połoninę Caryńską, Małą i Wielką Rawkę oraz pasmo graniczne.
Według lokalnej legendy Tarnica to miejsce, gdzie kiedyś bieszczadzcy pasterze ukrywali swoje skarby przed najazdami. Niektórzy mówią, że w mglisty poranek można usłyszeć echo dawnych dzwonków owiec, które kiedyś pasły się na połoninach. Czas wracać, zejście z Tarnicy w kierunku Wołosatego pozwala przetestować kolana, ale ze względu na dużą ilość schodów ja wybrałem przejście tej pętli celowo w tym kierunku, ponieważ większość wybiera wariant podejścia najpierw na Tarnicę, a dopiero później Halicz i Rozsypaniec. Biorąc pod uwagę liczbę osób będących w tym czasie na szlaku, zasadnym było pójść odwrotnie. I tak kończy się dzisiejsza wycieczka. dwadzieścia jeden kilometrów pełnych widoków, historii i ludzi, którzy tak jak ja nie mogli się oprzeć magii Bieszczad. Ta trasa to klasyk dla każdego, kto chce poczuć prawdziwy urok gór i ma odrobinę kondycji. Dzięki za obejrzenie do końca. Jeśli film zachęcił Cię do wyruszenia na bieszczadzkie szlaki, niekoniecznie w majówkę, daj łapkę w górę i nie zapomnij zasubskrybować kanału. Do zobaczenia na szlaku.